Cześć moi drodzy, dzisiaj nowy filmik o naszym czerwonym Garbusie 1303. No, każdy, kto ma taki stary samochód, przynajmniej Garbusa, zna taki problem, który nazywa się mieszanie. Zobaczcie, jak ta skrzynia tutaj, znaczy ta rączka tutaj luźno sobie chodzi. I oglądałem w internecie, jak to naprawić. I rozwiązaniem ma być ta oto tutaj dwuczęściowa tulejka. No i teraz zobaczymy, czy uda nam się to bez problemu wymienić. Czyli ściągamy rączkę. No i zobaczymy, jak to funkcjonuje. Nie będę Wam dokładnie pokazywał, gdzie ta tulejka jest włożona, bo tam praktycznie nie ma możliwości, żeby się dostać z kamerą. Na jedną sprawę zwróćcie uwagę, ściągając tutaj gałkę skrzyni biegu. Ok, dobra, mamy ją. Bardzo ważne jest położenie tej oto blachy, żeby dokładnie tak wskazywało, bo inaczej po prostu nie wrzucicie sobie odpowiednio wstecznego biegu. I tutaj, zobaczcie, pokazuje też ta strzałka do przodu. Tak zwróćcie na to uwagę, dokładnie tak samo musimy to znowu wbudować. Ok, dobra. A, mam tutaj tą, spróbuję ją wygrzebać, starą tulejkę.
W instrukcji montażu ma ten wałek, który tutaj widzicie w miejscu połączenia ze skrzynią biegów, być zdemontowany i popchany trochę do przodu, żeby mieć więcej miejsca. To się u mnie nie udało, ale montaż i tak nie okazał się jakimś wielkim problemem.
No i zanim zaczniesz grzebać, oczywiście ubierz rękawiczki. Ja już zdążyłem się upaprać smarem, ale to takie normalne. Najpierw zaczynamy robotę, a potem myślimy, co dalej. No, u mnie ta tulejka już jest w stanie rozkładu. O, właśnie mi wpadła tam. Dobra, tego już nie wyciągniemy. Te resztki wpadły do kanałku. Okej. Dobra. Ta dwuczęściowa ma tutaj, te części są praktycznie takie same. Śrubki same w sobie nie mają żadnej funkcji. Są tylko po to, żeby ewentualnie wyciągnąć to znowu z kanału, jeżeli mi znowu wpadnie.
No i tutaj nie mamy niestety obrazu, ale w tej śrubce jest po prostu wgłębienie.
Mam nadzieję, że nie. Ale tą tutaj
Wgłębienie na następną śrubkę, taką tak zwaną kontrę.
wkładamy Coś mi się wydaje, że ty nie jesteś dryna, nie? Kann das sein? Kann das sein, Kollege? Ja, nie? Teraz mamy następną sytuację. Tutaj jest, jak wam już pokazywałem, momencik. W zestawie mamy taką śrubę. Musimy ją wkręcić tutaj zamiast tej jednej, która wstrzymuje lewarek. Ona dokładnie wchodzi tutaj w tą plastikową tulejkę. Przynajmniej tak to jest zaprojektowane. Zobaczymy, czy to u mnie tak zafunkcjonuje. Tak to wygląda. Dobra, wkręcamy. I tu jest ważne, żeby nie wkręcić to zbyt mocno, bo te tulejki są dalej z plastiku, prawda? Ok. Dobra. To zakładamy blachę, zwracamy uwagę na położenie. Ach, mogłem sobie to przygotować wcześniej. Byłoby łatwiej. A złapiemy tą przednią śrubę najpierw. Momencik. Kierunek. Ok. Mamy.
No, chyba nam się trochę światło zmieniło. Nie szkodzi. Dobra. I teraz tutaj używamy z zestawu tej trzynastki. Co nam się tutaj może teraz wydarzyć? Że oczywiście będzie nam się też kręciła ta wewnętrzna. Dlatego użyjmy tego światła, będzie lepiej. Złapiemy sobie to tutaj i dokręcamy. Nie. Słuchajcie, te podkładki są za małe. Oryginalne, które były w tym zestawie. Musimy użyć oryginalnej podkładki z samochodu. Ok, śruby są dokręcone. Pamiętajcie, żeby tutaj sobie zawsze powstrzymać tą oryginalną śrubę, żeby za mocno nie przykręcić tego. I jak wygląda sytuacja? Spójrzcie. Normalnie prawie jak nówka. Zaraz zobaczymy, jak to funkcjonuje naprawdę, czyli krótka jazda próbna. Dobra, dlaczego krótka jazda próbna? Samochód jest dalej w remoncie, czyli jest niezarejestrowany. Zobaczymy, czy w ogóle odpali. No, ale myślę, że nie powinien to być jakiś problem. No, jednak. Jak to garbus. Słuchajcie, niesamowite, ile ta wymiana tej tulejki dała. No przedtem naprawdę musiałem grzebać jak w garnku, żeby znaleźć wsteczny. A teraz bez problemu. Super, jestem zadowolony. Nie było to zbyt dużo pracy. Zobaczymy, jak będzie z jedynką, z którą też zawsze miałem problem tutaj.
Jedynka, dwójka. Rączka jest naprawdę bardzo fajnie chodzi. Jeszcze raz wsteczny. Ach, to jest... Ten silnik to jest muzyka. Super. Inwestycja około 30 euro, ale myślę, że na pewno się opłacała.